Inicjatywa pierwszego czeladzkiego polowania na pisanki polega na tym, iż drużyny dwu-, trzy- lub czteroosobowe będą poszukiwać jajeczek, które są ukryte w Parku Kościuszki. Wszystkich jajeczek ukrytych zostało 980 sztuk.
No, proszę Państwa, to historyczne wydarzenie, bo to pierwsze w Czeladzi polowanie na pisanki. Ale widzę, że impreza niezwykle wzbudziła duże zainteresowanie, dlatego że nie spodziewaliśmy się, że aż 50 rodzin i 169 osób weźmie udział w tej fajnej zabawie. Myślę, że to taka piękna przedświąteczna rozrywka związana z jajeczkami. No i ogromnie się cieszę, że tak dużo dzieci wzięło udział w tej dzisiejszej imprezie, która byłaby być może lepsza jeszcze, gdyby pogoda była dopisała, ale wydaje mi się, że i tak warunki nie były najgorsze. No i co najważniejsze, że udało się większość jajeczek znaleźć, ale słuchajcie Państwo, najważniejsze to dobra zabawa, dobry humor. No i ogromnie się też cieszę, że w gronie tych, którzy dzisiaj tych jajeczek szukali, była także jedna rodzina ukraińska.
Serdecznie dziękuję wszystkim uczestnikom, którzy nie przestraszyli się pogody i przybyli na pierwsze czeladzkie polowanie na pisanki. Myślę, że to będzie świetna zabawa. Pozdrawiam i do zobaczenia.